Wypadku bardzo szybko, to rywalizacją, więc jest to bardzo cenny.
Również pierwsze miejsce w klasie trzeciej. A nie, jeszcze nie. O, przepraszam bardzo. A wy teraz tutaj? Siódme miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu, dobrze mówię?
Chyba tak.
Kierowca nigdy nic nie wie, słuchajcie, to jest niesamowite, że on zawsze tak, jak się... Pytaj się, pytaj się tego drugiego. Yy, pięknie było, jesteście zadowoleni z tego, jak przeżyliście te ostatnie dwa dni?
Przede wszystkim jesteśmy zadowoleni z tego, że jesteśmy na mecie, bo niestety na Rajdzie Polski nie udało nam się nawet do pierwszego odcinka wystartować, więc odbudowywaliśmy tak naprawdę pewność siebie i pewien, w pewien sposób chcieliśmy zacząć już nowe rozdanie, więc jesteśmy zadowoleni, że jesteśmy tutaj. Z każdym kilometrem było szybciej. No i tyle. Rajd przepiękny, wspaniały, naprawdę piękne trasy. Dziękujemy organizatorom i wszystkim kibicom za to, że tutaj byli, że nam naprawdę dopingowali. Było was dużo i jesteśmy bardzo za to wdzięczni.
No i bardzo pięknie. Możecie zmykać w takim razie. Gratulujemy tego, co udało się osiągnąć. A ja, słuchajcie, widziałem tę załogę podróżującą na tym nawrocie, na którym stałem na y, y, pierwszym przejeździe pierwszego odcinka drugiej pętli dzisiaj. Jako jedyni włożyliście koło w taki, taki odpływ wody po wewnętrznej. Tam nie było ciąć, tam było prawie ciąć, nie? A u was było, było cięcie, ale było przytrzymanie piękne od wewnętrznej tego wszystkiego. Także to jest taka technika właśnie przejechać dany zakręt inaczej niż wszyscy. To jest naprawdę duża, y, duża sztuka. No to teraz ci jadą, którzy mieli jechać.